Siema, jest dzisiaj już niestety ostatni dzień naszego safari w Kenii. Trzeci nocleg w parkach, w lodżach. Normalnie nie ma tutaj żadnego słowa, że coś jest nie tak. Jest naprawdę zajebiście, klimat zajebisty. Te miejsca, w których mieszkamy, są zajebiste. Nie no, wszystko jest zajebiste. Co będę to ściemniał, tak? Dzisiaj mieliśmy okropnie piękny widok z nawet naszego pokoju. W jakimkolwiek miejscu się nie znajdowaliśmy na tym terenie, oprócz tego miejsca, parkingu, wiadomo. Widnokrąg, horyzont, w ogóle te bajki to bajka. Także Justyna tutaj się próbuje wkomponować w kolory tych kwiatków, żeby nie było jej widać, bo chce zostać, nie? Także...
Jak kalemelon. Kalemelon.
Jak kalemelon, tak. Także fury nam się już pakują, nasze bagaże, 6 rano. Słuchajcie, tutaj w ogóle nie ma takiej opcji, żeby w jakiś sposób nakręcić wschód słońca, bo to się dzieje naprawdę momentalnie. W ciągu naprawdę kilkunastu sekund z ciemnicy robi się naprawdę jasno. I tak, no co coś więcej powiedzieć, no naprawdę, jeżeli ktoś nie był, a chciałby przyjechać tutaj, to naprawdę polecamy, bo jest naprawdę mega fajnie. Dzisiaj ostatnie safari i spadamy na nasz nocleg już w Mombasie, po czym będziemy mieli chyba tam niecałe 3 dni takie dla siebie, ale będziemy organizować jakieś swoje wycieczki i też będzie fajnie.